Sektor biotechnologiczny ma prawdopodobnie tylu samo przeciwników, co zwolenników. Jedni widzą w nim okazję na szybki zarobek po sukcesie firmy, inni widzą w nim zagrożenie po nieudanych projektach, które potrafią obniżyć wartość akcji nawet o kilkadziesiąt procent w jeden dzień. Gdybyśmy wyfiltrowali największe wahnięcia dzienne wszystkich spółek, czyli tak zwane daily losers i daily winners, czyli największe straty i największe zyski z danego dnia, to często na czele tabeli będą spółki właśnie z branży biotechnologicznej. Duża zmienność faktycznie zniechęca, bo nie są to spółki spokojnie rosnące i budujące stabilną wartość w czasie, raczej są to spółki na zasadzie w prawo lub w lewo, rzadko po środku. Dodatkowo spółki biotechnologiczne zwykle nie wypłacają dywidendy, bo w świecie odkrywania nowych substancji zdecydowanie lepiej, aby kapitał służył na dalsze kosztowne badania, dlatego mniejsze spółki biotechnologiczne prawie nigdy nie są dywidendowe. Mimo wszystkich minusów, jakie wymieniłem, to spółki biotechnologiczne mają w sobie coś pociągającego, tą nutkę szukania pereł, którą chyba każdy inwestor trochę w sobie ma. Oczywiście moje fundamentalne założenia inwestycyjne się nie zmieniają, a spółki tego typu, o których opowiem dzisiaj, no u mnie nie stanowią więcej niż 10% portfela. Krótko mówiąc, inwestuję tutaj tylko pieniądze, jakich nie szkoda byłoby mi stracić, nawet gdyby cena akcji zjechała do zera. I dzisiaj opowiem Wam o polskiej spółce biotechnologicznej, w którą wpakowałem ostatnio prawie 8 000 złotych, nabywając równiutkie 1000 akcji. Rozsiądźcie się wygodnie i zapraszam do oglądania. Zanim przejdziemy dalej, to muszę wspomnieć, że nic na tym kanale, w tym ten film, nie jest poradą inwestycyjną, jest to jedynie mój osobisty i subiektywny punkt widzenia. Wszystkie decyzje podejmujesz na własną odpowiedzialność, a inwestowanie jest ryzykowne i możesz stracić część lub całość zainwestowanego kapitału. W żadnym razie nie namawiam do naśladowania i kopiowania moich ruchów. Spółka, o której dzisiaj porozmawiamy, to MOLECURE, czyli polska spółka biotechnologiczna. W ogóle moim zdaniem cały sektor biotechnologiczny w Polsce jest mocno niedoszacowany i biorąc pod uwagę, jak mocno niektóre spółki mają rozwinięte pewne projekty, to jest to dla mnie pewna zagadka. MOLECURE zajmuje się odkrywaniem nowych leków na choroby związane z włóknieniem płuc oraz tych związanych z onkologią, ale to właśnie te projekty związane z chorobami płuc są fundamentem tej spółki, to jest ich najbardziej rozwinięty projekt. Zanim o samej spółce, to aby lepiej wprowadzić Was w klimat i koncept tej branży, to powiem w dwóch słowach, jak wygląda wprowadzanie nowego leku na rynek. Najpierw oczywiście są badania przedkliniczne, czyli na zwierzętach, później mamy badania w fazie klinicznej, czyli na ludziach. I badań klinicznych mamy tak naprawdę cztery fazy. Pierwsza faza polega na tym, że Badamy lek na zdrowych ochotnikach, potencjalny lek oczywiście na zdrowych ochotnikach, no i sprawdzamy, czy nie ma jakichś działań niepożądanych, które tam wcześniej się nie ukazały w badaniach przedklinicznych. W drugiej fazie oceniamy już skuteczność, czyli nie mamy zdrowych ochotników, ale jest grupa chorych, no i porównujemy naszą nową terapię z jakąś terapią referencyjną, tak? Czyli pierwsza faza bada bardziej bezpieczeństwo, czyli czy nie wyjdą jakieś dziwne działania niepożądane, których nie wyłapaliśmy wcześniej. A druga faza, no już zakładamy, że bezpieczeństwo jest, sprawdzamy skuteczność, no bo oczywiście potencjalny lek może być bezpieczny bez uboków, ale może nie być skuteczny, prawda? Dlatego większość związków odpada na tej drugiej fazie, no bo w modelach zwierzęcych, jeżeli coś jest bezpieczne, no to w dawkach u ludzi 100 razy mniejszych często też na przykład będzie bezpieczne, więc no właśnie druga faza jest tą krytyczną. Trzecia faza to jest znowu badanie na chorych, ale już w większej skali, więcej po prostu chorych w różnych ośrodkach po całym świecie rozsianych. A czwarta faza, to czasami się ją wyróżnia, czasami nie, to jest obserwowanie już leku po wprowadzeniu na rynek, gdzie no mamy tak naprawdę już bardzo szeroką grupę odbiorców tego już wprowadzonego leku. I MOLECURE ma takie dwa flagowe projekty, OATD 01 i 02, z czego to OATD 01 to jest ten najbardziej zaawansowany projekt rozwijany w globalnym badaniu już fazy drugiej, w sarkoidozie płucnej. W skrócie, MOLECURE celuje w mechanizm związany z HIT-1 i pozycjonuje się jako taki pionier w tych związkach, które mają być tymi inhibitorami chitynazy. Nie pytajcie, co to jest, bo, że tak powiem, nie mój trochę temat. Ale ten związek jest pierwszym związkiem o takim mechanizmie działania, czyli w tych lekach, które są zarejestrowane w leczeniu sarkoidozy, to jeszcze nie ma związku, który działałby według tego mechanizmu, co jest bardzo ciekawe i wydaje mi się takie dość innowacyjne. I spółka ostatnio raportowała, że rekrutacja w badaniu klinicznym przyspiesza i już tylko tygodnie dzielą nas od takich 20-30 osobowych grup w 20 tam około chyba ośrodkach w USA i Europie. I z tego, co czytałem, jaki jest plan, no to na początku tego roku już dobić do tych 30 pacjentów, co może uruchomić pierwszą analizę cząstkową, czyli rozumiem to tak, że z pewnych ośrodków już będzie można przeanalizować skuteczność tej potencjalnie wprowadzanej terapii kontra jakiejś tam terapii referencyjnej. Mam nadzieję, że tu żadnej terminologii nie pominąłem, w razie czego zachęcam do researchu, bo naprawdę czasami ciężko się w tym połapać, to jest dosyć skomplikowane. Termin, który się tak przewija w komunikacji, to jest drugi kwartał tego roku, czyli około maj-czerwiec, jako taki pierwszy moment tej analizy, No oczywiście przy założeniu, że tych 30 pacjentów faktycznie weźmie udział w tej drugiej fazie na początku 2026 roku. I teraz, co jeszcze warto wiedzieć? Odkrywanie nowych leków jest drogie, szalenie drogie, a poza tym szalenie ryzykowne, bo odpadając na którejkolwiek fazie, pierwszej, drugiej czy tam trzeciej, no oczywiście z czwartej też można odpaść, ale to już jest inna sytuacja, no to cały wysiłek i wszystkie zainwestowane pieniądze no w pewnym sensie idą do kosza. I małe firmy biotechnologiczne zwyczajnie nie dają rady udźwignąć logistycznie i kosztowo całego procesu wprowadzania leku, dosłownie jakby od pomysłu do apteki. Więc dlatego w odpowiednim momencie wchodzą więksi gracze. I jest to tak zwany partnering. I partnering to sytuacja, w której jakaś mała stosunkowo spółka biotechnologiczna oddaje część praw do swojego związku jakiejś większej firmie w zamian za pieniądze tu i teraz, albo pieniądze w przyszłości, albo wsparcie i pomoc w dalszym rozwoju, czyli na przykład procesy jakieś formalne, rejestracyjne, badania kliniczne, jakaś pierwsza sprzedaż. Można też dany związek zarejestrować w jednym wskazaniu, a w drugim to ktoś inny może to przejąć, czyli jakby innymi słowy, to jest trochę takie: my mamy naszą cząsteczkę i know-how, wy macie pieniądze, zaplecze, jakieś globalne zasięgi, no to dzielimy się ryzykiem, ale też dzielimy się potencjalnym zyskiem. I właśnie często duże firmy biorą na siebie to ryzyko związane z dalszym rozwojem cząsteczki, no bo dla takiej dużej spółki biotechnologicznej jeden nieudany projekt nie jest tragedią, bo to jest jeden ze 100 projektów, jakie tam prowadzą i wystarczy, że kilka z takich partneringów wypali i firma i tak może wyjść na swoje, jeżeli wprowadzi na przykład na rynek jakąś innowacyjną terapię, czy też zmodyfikuje już obecną, czy cokolwiek w tym stylu. I dlaczego ten biotech w ogóle robi te partneringi? No bo doprowadzenie leku od nawet tej drugiej fazy do rynku to są setki milionów dolarów. Mała spółka nie ma takich pieniędzy i nie może pozwolić sobie na postawienie wszystkiego na jedną kartę, bo to by było dla niej takie być albo nie być. No i oczywiście nie ma struktur logistycznych, sprzedażowych czy rejestracyjnych w różnych krajach, na różnych rynkach, bo zupełnie inaczej to wygląda w Europie, zupełnie inaczej to wygląda w Stanach. I partnering to trochę taka zamiana jakby marzeń o miliardach na taką stopniową, powolną monetyzację projektu. I podsumowując, dlaczego postawiłem te kilka tysięcy na MOLECURE? Bo uważam, że jak na tak zaawansowane projekty, bo dwa związki badane już w fazach klinicznych, to nie jest taka częsta sytuacja. Oprócz Molecure'a, no na polskim rynku też jest Captor Therapeutics, ciekawa spółka, ale jakoś ja chyba preferuję MOLECURE, nie wiem nawet dlaczego.
To jak na takie dwa związki już w fazach klinicznych i to pierwszej, drugiej fazy, to trochę ta spółka wydaje się niedowartościowana, bo gdyby spojrzeć na wykres, no to mamy duże spadki tak naprawdę, a projekty idą do przodu, prawda? Zresztą tak jak wspominałem, no moim zdaniem cały sektor jest trochę niedowartościowany i myślę, że w przypadku pozytywnych wyników drugiej fazy dla OATD-01, no to kurs wystrzeli jak korek szampana w Sylwestra. Ale pamiętajcie, że to tylko moje prywatne opinie, luźne przemyślenia, absolutnie nie namawiam do wzorowania się na mnie. To jest taki ruch jak to w biotechnologii, że może to pójść w prawo, w lewo, no i tyle. Na to wpływu nie mamy, to nie jest trzon portfela, no i po prostu zobaczymy. Bardzo dziękuję za uwagę. Dajcie koniecznie znać, co wy sądzicie o spółkach biotechnologicznych, czy to jest obszar waszych zainteresowań, czy to zupełnie nie wasza bajka. Chętnie poczytam wasze komentarze. Raz jeszcze dziękuję za uwagę i do usłyszenia.